Dzień dobry Państwu, witamy przy Limanowskiego osiemdziesiąt trzy po raz pierwszy. Z dużą przyjemnością możemy powitać Państwa na konferencji prasowej tutaj w Częstochowie przed meczem europejskich pucharów. Czeka nas debiut w drugiej rundzie Ligi Konferencji Europy UEFA właśnie w Częstochowie i dzisiaj przedmeczowa konferencja przed meczem z F C Astana. Są z nami trener Marek Papszun, kapitan drużyny Zoran Arsenić i napastnik Vladislavs Gutkovskis. Zaczniemy tradycyjnie od krótkiej, krótkiego przemówienia każdego z zaproszonych tutaj gości, a potem przejdziemy do pytań z sali i z internetu. Jest z nami także tłumacz Wardan, który będzie dzisiaj nam tłumaczył na język rosyjski.
I cóż, zaczynamy. Trenerze, poproszę o krótkie, krótki komentarz, oczywiście z uwzględnieniem tłumaczenia.
Dzień dobry. Zaczynamy naszą europejską przygodę i historyczna chwila.
Здравствуйте. Начинаем наше приключение в европейских пухарах.
Pierwszy mecz pucharowy w Częstochowie w historii klubu.
Первый матч в истории клуба в европейских кубках.
Cieszymy się bardzo, że możemy przede wszystkim zagrać u siebie ten, ten mecz. Wiemy, że będzie komplet publiczności.
Мы очень рады, что можем этот матч сыграть на своем стадионе. Знаем, что будет полный стадион.
Liczymy na naszą publiczność.
Очень сильно рассчитываем на наших болельщиков.
No i wierzymy, że wspólnie osiągniemy dobry wynik przed wyjazdem do, do Astany.
И надеемся, что вместе э, получим добрый результат перед выездом в Астану.
Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Kilka słów od Zorana
Dzień dobry wszystkim. Bo tak jak trener mówił, ważny historyczny mecz, pierwszy u siebie tutaj u nas i mam nadzieję, że będziemy podawać naszym kibicom radość po tym meczu, że będą, że będą zadowoleni z naszym, naszym występem.
Так как сказал тренер, первый матч исторический э, на нашем стадионе, и сильно рассчитываем на то, что принесем радость нашим фанатам.
i Gutek.
No, na pewno się cieszymy, że w końcu zagramy w domu, że nie będziemy musieli nigdzie jechać. No i mam nadzieję, że to nam pomoże, że będziemy grali u siebie i przy naszych kibicach.
Мы очень рады, что наконец-то сыграем дома, на своем стадионе, и надеемся, что принесем радость нашим болельщикам.
Dziękujemy. Teraz zachęcamy do zadawania pytań. Zasada jest taka sama jak na meczach ligowych. Trzeba podnieść rękę, przedstawić się z imienia, nazwiska redakcji i zadać pytanie do mikrofonu, który krąży tutaj po sali. Tutaj widzę z przodu Piotr się zgłasza.
Dzień dobry, Piotr Tomalski, Polskie Radio Katowice. Zacznę od pytań do trenera Papszuna. Chciałbym zapytać przede wszystkim o to, jakie nastawienie jest w zespole przed rywalizacją z Astaną, bo teoretycznie są to zespoły do siebie dość podobne, o podobnym poziomie piłkarskim, które mogą zaserwować kibicom dobre widowisko, jak i tutaj, tak samo jak i w Nur-Sultanie.
Прежде всего хотел бы спросить, какое настроение в команде, потому что играют две равные команды, которые могут ровный матч сыграть и здесь, и в Нур-Султане.
Generalnie nastawienie u nas jest zawsze dobre, a, a mecze pucharowe to myślę, że, że to jest, to są spotkania, których nie trzeba jakiejś dodatkowej motywacji i każdy z nas, czy, czy ja jako trener, czy chłopaki czekają po prostu na te mecze. To jest też dla nas nagroda za poprzedni sezon, za to, za te osiągnięcia, za to, co zrobiliśmy. To jest przedłużenie też poprzedniego sezonu. No i wiemy też, jak ważne to są spotkania dla polskiej piłki, na to, żeby, żebyśmy się pieli w rankingu, że każde zwycięstwo, każdy punkt jest ważny. Czyli gramy nie tylko dla siebie, dla kibiców tutaj naszych, ale myślę, że reprezentujemy też Polskę i to, to jest ważne, ważne wydarzenie. Tu są ze mną Zoran i, i Gutek, którzy reprezentują też inne kraje. Wiem, że, że na pewno to też w ich państwach jest obserwowane. Oni też, też są, są z tego tytułu no bardziej jakby tutaj rozpoznawalni i, i ich ranga też, też idzie w górę. Dlatego zdajemy sobie sprawę, jakie to są mecze i jesteśmy do tego meczu bardzo dobrze przygotowani. Jutro zrobimy wszystko, żeby, żeby to pierwsze spotkanie wygrać.
Mówił pan...
Przetłumaczmy, Piotr, tak, zgodnie z wymową.
A.
Эти матчи — это награда за весь сезон, такое продление успешного сезона. Для нас этот матч очень важен. Мы понимаем, что это не только для нас важный матч, но также для Польши, для клубового рейтинга в Европе. Тут с нами игроки из разных стран, и для них это тоже очень важно, потому что благодаря таким матчам они будут, их будут распознавать в своих странах.
Mówił pan o tym, że jest to nagroda za poprzedni sezon. W sumie to już jest kolejna taka nagroda. Raków po raz drugi podchodzi do europejskich pucharów. Czy zeszłoroczna przygoda pomogła wam w przygotowaniach do tego zbliżającego się dwumeczu?
Это уже второй подход Ракова к европейским кубкам. С прошлый опыт игр в европейских кубках вам как-то поможет в этой кампании?
Myślę, że pomogła całemu klubowi, bo to jest też wyzwanie organizacyjne, to są inne rozgrywki, trzeba spełniać określone warunki, żeby chociażby zagrać tutaj na naszym terenie. Nie było to łatwe, bo wiemy, że nasz stadion nie jest stadionem i cała infrastruktura, która takie wymagania spełnia i trzeba było, trzeba było dużych tutaj nakładów ludzkich i, i pracowników odpowiednio przygotowanych i też gratulacje tutaj dla nich, że możemy, możemy tutaj jutro, jutro zagrać. To jest, to jest bardzo ważne. Natomiast my jako drużyna jesteśmy bardziej przede wszystkim doświadczeni. Cieszę się bardzo, że w drużynie nie ma zmian, nie odeszli wiodący zawodnicy, którzy dzisiaj tutaj też między innymi siedzą obok mnie i, i to napawa nas optymizmem, no bo, bo mamy to przetarcie, wiemy, jak do tematu podejść.
Это, этот опыт помог не только нам, но и всему клубу, потому что нужно было подойти тут к ряду организационным вопросам, с которыми клуб справился. Тут вопросы стадиона и многих других, которые удалось клубу наладить. И за что я хотел бы поблагодарить всем работникам клуба. Это прошлый сезон был для нас важным опытом, дал нам важный опыт. При, учитывая то, что с команды никто не ушел, в, в этом сезоне мы будем бороться на таких же силах, как в прошлом.
No i ostatnie pytanie do trenera. Czy wiadomo, jak wygląda sytuacja kadrowa? Pytam tu głównie o stan zdrowia Patryka Kuna i Frana Tudora po tym niedzielnym meczu. Piątkowym, przepraszam.
Вопрос про э, состояние двух футболистов, Патрика Тудора и э, Куна, перед сегодняшним матчем.
No tak, szczególnie, szczególnie o, o, o Frana, bo to wejście było brutalne i mam nadzieję, że nie pozostanie bez echa. No trudno mi powiedzieć na tą chwilę. Istnieją szanse, że, że Fran jutro będzie, będzie z nami, ale nie jest to, to pewne. Co do Kunika, tak, Kunik jest brany pod uwagę już. Myślę, że, że też podobnie jak, jak z Franem są szanse, że, że jutro w jakimś wymiarze go zobaczymy.
Особенно нас интересует вопрос Франа, потому что очень сильно его свалили. Его травма оказалась серьезной. Но что касается Куника, возможно, что завтра какое-то время выйдет на поле.
Jeszcze mam kilka pytań do zawodników. Zacznę od Zorana jako kapitana zespołu i też jednego z liderów defensywy. Dwa poprzednie spotkania, czyli Lech i Warta, zakończone z zerem z tyłu. Jednak było kilka takich sytuacji, gdzie w polu karnym robiło się dość mocno gorąco. Z czego wynikały te problemy komunikacyjne, czy też przy wybijaniu piłki?
В последних матчах удалось сыграть на ноль, но все-таки в защите были, были тяжелые моменты. Откуда, откуда они возникали?
Po, po pierwsze, cieszę to, że pierwsze dwa mecze nie straciliśmy bramkę, to nam daje pewność siebie i, i naprawdę nas to cieszy, a, a na to drugie myślę, że to jest piłka nożna. Zawsze się zdarza taka jakaś sytuacja w polu karnym, który po prostu musimy ratować, albo, albo Vladan, albo ktoś z nas i po prostu to jest tak i ważne, że, ważne, że jest zero na, koń, na końcu.
Прежде всего нас радует, что удалось сыграть на ноль в обороне. А что касается моментов, то ну, это футбол, нужно учитывать, что всегда возникают такие моменты. Но главное, что удалось сохранить ноль и, и, и выиграть.
I jeszcze kilka pytań do Vladislavsa. Pierwsze, jest pan strzelcem pierwszego gola dla Rakowa w europejskich pucharach w meczu z Rubinem Kazań. Jakie to wówczas było uczucie? Bo to była po pierwsze decydująca bramka, a po drugie właśnie ta pierwsza, która była historyczną dla Rakowa.
Вопрос Владиславу, который забил первый исторический гол для Ракова в европейских кубках, решающий гол. Какое это чувство забить такой важный гол?
No już kiedyś w wywiadzie powiedziałem, że najbardziej, najbardziej bramka, którą będę pamiętał, no to chyba będzie ta, ta z Rubinem Kazań i no ciężko, ciężko opowiedzieć o tych emocjach, które wtedy byli, no na pewno, na pewno się cieszyliśmy wszyscy, ale to, to nie tylko, nie tylko ja to zrobiłem, to zrobiła cała drużyna i tak, tak samo jak Vladan, który na koniec obronił ten rzut karny, także myślę, myślę, że zrobiliśmy to, to wszyscy razem.
Несомненно, это на данный момент самый важный гол в моей карьере, но радовались мы тогда все вместе с вратарем, который на последних минутах взял пенальти.
Kolejna kwestia, no to już właśnie mecz z Wartą, zwycięstwo też po pana golu na pewno cieszy. Dobrze rozpoczęty sezon ligowy, czy to jest taka zapowiedź tego, co będzie kibiców, ale przede wszystkim pana jako napastnika czekało w tym sezonie?
No.
Ну и хотелось бы спросить про последний матч и гол в Варте, в Варте Познань. Это тоже хорошее начало сезона. Как вы к этому относитесь?
No, na pewno jestem bardzo zadowolony, że strzeliłem tego pierwszego gola. Zawsze, zawsze to jest dobrze, jak zaczniesz sezon i oczywiście, że cieszę się, że drużyna wygrała. To jest najważniejsze. No i zobaczymy, na pewno, na pewno chciałoby się tak co mecz strzelać bramki, ale mam nadzieję, że tak będzie i zobaczymy.
Я очень горжусь, рад, что удалось забить именно этот первый гол, и для всей команды это хорошо. Надеюсь, больше будет таких моментов.
No i ostatnie pytanie. Przed sezonem do Rakowa dołączył nowy napastnik Fabian Piasecki, który jest dla pana kolejnym rywalem do miejsca w składzie. Gdzie widzi pan u siebie przede wszystkim cechy, które przewyższają czy to Fabiana, czy też Sebastiana Musiolika i dzięki którym będzie pan bliżej wyjściowego składu?
Перед сезоном к команде присоединился новый нападающий Пясецкий, есть еще Мусялик. Чем ты, какие у тебя преимущества перед этими игроками?
<laughs> No, ciężko, ciężko powiedzieć. Myślę, że jesteśmy tacy, tacy wszyscy podobnie, podobni w, w trzech napastników i, i takiego jednego typu, także zobaczymy. No i myślę, że jak będę miał formę i, i dobrze grał, no to, to na pewno to będzie moja przewaga i najważniejsze to są bramki, z których my jesteśmy rozliczani, no i także, także myślę, że, że to jest najważniejsze. Jak będę strzelał, to, to będę grał, także taki jest cel.
Мы все похожи, но все-таки другого типа. Самое главное, чтобы я забивал голы. Если буду забивать, то буду играть в первом составе.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania z sali? Tam widzę na końcu, jak dobrze widzę, to pan Iwo się zgłasza.
Dzień dobry, Iwo Mandrysz-Pap. Panie trenerze, w drużynie Astany jest były pański podopieczny. Co prawda grał tutaj dość dawno temu, w dwa tysiące osiemnastym roku. Z tamtej drużyny mało zawodników jest w Rakowie. Jak ocenia pan Artioma Rachmanowa i co on mógł powiedzieć trenerowi Astany o Rakowie?
В команде Астаны играет бывший ваш футболист Артем Рахманов, который достаточно давно, потому что в две тысячи восемнадцатом году играл в Ракове, но все-таки что он может сказать своему тренеру на, на тему Ракова?
Tak, Artiom występował u nas w pierwszej lidze i, i na pewno gdzieś tam poznał trochę klub od środka, co może przekazać. No myślę, że w tej chwili nie, niewiele, bo drużyna jest zupełnie inna, inny poziom, więc, więc nie sądzę, żeby w ogóle trener, trener w tych aspektach taktycznych gdzieś tam się radził. Natomiast myślę, że może, może opowiedzieć o tym, jak to, jak to tutaj u nas jest i czego się spodziewać od takiej innej strony, nie, nie, nie tylko boiskowej.
Но это было достаточно давно, еще в первой лиге. От этого уже с этих времен команда сильно изменилась. У нас команда вошла на совсем другой уровень, но если что-то может передать тренеру, то скорее так по другим вопросам.
Tak, jeszcze Bartek.
Bartek Zuk, Radio Jasna Góra. Panie trenerze, ten mecz jutrzejszy jest rozgrywany dość późno, o godzinie dwudziestej pierwszej. Pierwszy raz w tym sezonie gracie. Czy to ten dzień meczowy będzie jakoś specjalnie ustawiony, będzie jakiś zmieniony plan dnia?
Этот матч играем достаточно поздно. Будет ли как-то режим дня меняться в зависимости от такой поздней поры матча?
Zawsze plan dnia wyznacza godzina meczu. No tak jak pan powiedział, ona jest późna, dlatego, dlatego jutro jeszcze będziemy tutaj rano trenować i, i później mamy klasyczny, klasyczne zgrupowanie w hotelu i tam czynności dalsze przygotowujące do meczu.
Но план дня всегда зависит от времени матча, так как матч будет достаточно поздно, у нас будет еще утренняя тренировка, а потом уже сборы в гостинице и приготовление к матчу.
Czy są jeszcze jakieś pytania z sali? Już nikt się nie zgłasza. Trenerze, jeszcze Mariusz Rajek z Przeglądu Sportowego przesłał trzy szybkie pytania. Pozwolę sobie je przeczytać. Pierwsze pytanie, skąd poza osobistą wizytą w Astanie asystenta czerpał trener wiedzę na temat rywala? Czy łatwo było o dostęp z materiałów z Ligi Kazachskiej?
Откуда, кроме выезда ассистента тренера в Астану, информации на тему клуба, было, было ли, было ли легко получить какие-то материалы с этой команды?
Tak, Łukasz Włodarek był na, na meczu, na rekonesansie też, żeby zobaczyć, jak, jak też można logistycznie się przygotować już i jak wygląda infrastruktura, pogoda i tego typu czynniki, co do czego możemy się w ogóle spodziewać. Natomiast no, Liga Kazachska to nie jest jakaś liga taka totalnie anonimowa i mam, jest normalnie dostęp do tej ligi przez programy, z których korzystamy. Nie jest to dzisiaj problemem, więc jesteśmy przygotowani pod kątem taktycznym, tak jak do, do każdego rywala standardowo. Nie mieliśmy tutaj żadnego problemu. Zawodnicy dostaną informacje, tak jak zawsze, dotyczące całego zespołu formacji, ale też indywidualnie.
Да, у нас наши, наши тренера были в Астане, но прежде всего они узнавали, как выглядит логистика, инфраструктура, какая погода и другие вопросы. Казахская лига не такая анонимная, есть специальные программы, которые позволяют нам тактически приготовиться к этому матчу.
I drugie pytanie. Przed rewanżem w tamtych częściach świata dobrze mieć zaliczkę. Jaki wynik pierwszego meczu będzie dla trenera satysfakcjonujący?
Перед матчами, перед так далекими выездами хорошо выиграть высоко в первом матче. Какой матч принесет вам самую большую пользу? Какой результат в этом матче?
No to, to nie ma reguły na to. Poprzednie rozgrywki pucharowe pokazały, że jest zupełnie odwrotnie niż to, to pytanie, no bo pierwszy mecz z Rubinem zremisowaliśmy, tam wygraliśmy, z Genkiem wygraliśmy u siebie, tam przegraliśmy, więc nie ma tutaj reguły. Oczywiście lepiej jest wygrać niż przegrać i mieć taki kapitał. To jest dwumecz i trzeba go rozstrzygnąć na swoją korzyść.
Нету правила. Прошлые матчи показали, что это не имеет значения. Всегда нужно играть за победу.
I ostatnie pytanie na dziś. Za nami już losowanie trzeciej rundy. Czy zgodzi się trener, że przynajmniej teoretycznie po wyeliminowaniu Astany może być już nieco łatwiej?
За нами жеребьевка следующего этапа. Согласится тренер с тем, что после победы над Астаной будет уже только легче?
W piłce nożnej, w sporcie no, takie teorie średnio się sprawdzają, bo trzeba mieć większe jakieś podstawy i dane niż tylko teoretyzowanie, nie, nie mając, podejrzewam, żadnej konkretnej wiedzy, bo my nie znamy ani jednego zespołu, ani drugiego, ani Trnia, Trnawy, ani Newton, tak się chyba nazywa ta drużyna waliska, więc ja nic na ten temat nie mogę powiedzieć, bo po prostu nie znam tej drużyny, nie znam tych drużyn, dzisiaj znam tylko Astanę i skupiamy się na tym meczu.
В футболе нечего теоретизировать. Мы не знаем ни одной, ни второй команды. Сегодня мы знаем только Астану и сосредотачиваемся только на матче с ними.
I dziękujemy za tę konferencję. Przed nami jeszcze otwarty trening, piętnaście minut otwarte dla mediów na bocznym boisku. Zapraszamy. Natomiast dzisiaj wieczorem konferencja i trening F C Astana o godzinie dwudziestej trzydzieści. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.